Przed przystąpieniem do instalacji pamiętajcie, że przedstawione przez nas prace montażowe powinny być wykonane przez wykwalifikowanego elektryka z uprawnieniami. Oto łącznik oświetlenia bezprzewodowej automatyki domowej Legrand Netatmo. Produktu, którego estetyka, kolor i wykończenia ramek zależą od indywidualnych preferencji i upodobań. Łącznik oświetlenia dostępny jest w pojedynczych opakowaniach lub w zestawach startowych rozszerzonych. Do instalacji potrzebne będą Wam wkrętak płaski lub krzyżowy, wskaźnik napięcia oraz poziomica. Wystarczy, że wymienimy dowolny łącznik bez konieczności zmieniania instalacji elektrycznej. Ilość łączników oraz ich lokalizacja pozostają do Waszej decyzji. Pamiętajcie jednocześnie, by nie przekraczać maksymalnego obciążenia określonego w instrukcji. Na początku wyłączcie w rozdzielnicy zabezpieczenie odpowiedzialne za ten obwód oświetlenia. Następnie upewnijcie się za pomocą łącznika, czy obwód został wyłączony. Nadszedł czas na demontaż istniejącego łącznika oświetlenia. Przy pomocy odpowiednich narzędzi wypnijcie przewody zasilające oraz obwód sterowany. Teraz podłączcie łącznik Connected do przewodów zasilania i zamontujcie go na ścianie za pomocą wkrętów lub pazurków. Łącznik Connected nie potrzebuje przewodu neutralnego. Jeżeli w puszce są przewody neutralne, należy je połączyć ze sobą. Pamiętajcie o prawidłowym wypoziomowaniu łącznika i założeniu ramki. W celu zapewnienia prawidłowego sterowania oświetleniem i dostępności funkcji ściemniania, podłączcie. Kompensator ten stanowi element zestawu łącznika Connected. Sposób podłączania kompensatora przedstawia instrukcja dołączona do łącznika, zgodnie z którą instalujemy go w filmie. W celu instalacji zdejmijcie oprawę z sufitu lub ze ściany i dokonajcie podłączenia kompensatora równolegle do źródła oświetlenia. Zamontujcie lampę z powrotem w dotychczasowym miejscu i przejdźcie do rozdzielnicy w celu włączenia zabezpieczenia odpowiedzialnego za obwód oświetlenia. Następnie wróćcie do łącznika Legrand Netatmo i sprawdźcie działanie poprzez włączenie i wyłączenie światła. Jeśli chcecie aktywować funkcję ściemniania, zastosujcie żarówki umożliwiające pracę w tym trybie i dodatkowo włączcie tę funkcję w aplikacji. Łącznik oświetlenia Connected posiada możliwość aktywacji funkcji podświetlania, pomagającej zlokalizować łącznik w ciemności lub w trybie wskaźnika włączenia, wskazującego włączenie oświetlenia. W przypadku zastosowania żarówek ściemnialnych, oświetlenie włącza się i wyłącza narastająco. Instalacja przebiegła pomyślnie.